Willa pod Krakowem, którą mieli Jan i jego żona Elżbieta, była uważana za nie do zdobycia. Wysoki płot z kutego żelaza, kamery zamontowane wokół posesji i masywne, ciężkie bramy sprawiały, że miejsce to przypominało raczej fortecę niż dom. Jan, przedsiębiorca z powodzeniem prowadzący firmę, zawsze mówił, że to ich bezpieczna przystań. Jednak Elżbieta czuła się w niej jak więźniarka, szczególnie w takie dni jak święta noworoczne. Rodzina była razem, ale atmosfera była ciężka. Jan nie odstępował od telefonu, wiecznie zajęty rozmowami z partnerami biznesowymi z Gdańska i Wrocławia. Ich córka, Klaudia, piękna i nowoczesna dziewczyna, żyła w świecie mediów społecznościowych, jej uwaga skupiała się na łajkach i relacjach, a Elżbieta była dla niej tylko tłem na selfie. Mąż Klaudii, Adam, programista z Poznania, wydawał się równie zagubiony jak Elżbieta. Ich związek przypominał piękną, lecz zimną instalację na wystawie muzealnej, idealna para z zewnątrz, ale bez prawdziwej bliskości. Pewnego ranka, gdy śnieg delikatnie pokrywał ogród białym puchem, Elżbieta obudziła się wcześnie. Miała na sobie ulubiony kaszmirowy szlafrok w kolorze głębokiego śliwkowego wina, który miękko okalał jej sylwetkę, z lekko rozpiętym paskiem, odsłaniającym subtelny dekolt. Boso zeszła na chłodną podłogę z dębowych desek i spojrzała przez okno, gdzie wirujące płatki śniegu tworzyły magiczny taniec. W lustrzanym odbiciu dostrzegła kobietę, która mimo upływu lat zachowała wdzięk i zgrabną sylwetkę, pielęgnowaną latami jogi i pływania kobieta, którą Jan w młodości uwielbiał, choć teraz zdawał się tego nie zauważać. Przygotowywała kawę, gdy nagle do kuchni wszedł Adam w zwykłej szarej koszulce i dresowych spodniach, z lekko rozczochranymi włosami. Jego smutne oczy zaskoczyły Elżbietę. Bez słowa usiadł przy stole, a ich spojrzenia spotkały się na moment, wywołując w niej ciepłe, nieznane uczucie. W ich milczeniu narodziła się nowa, zakazana wieś. Willa pod Krakowem zaczęła tętnić napięciem, pełnym niedopowiedzianych emocji i niewypowiedzianych pragnień. Adam i Elżbieta unikali się, ale przypadkowe dotknięcia i spojrzenia coraz bardziej zbliżały ich do niebezpiecznej gry, której stawką była nie tylko ich własna przyszłość. A gdzieś w cieniu czekała tajemnica, która wkrótce wybuchnie jak bomba, zmieniając wszystko na zawsze. Zbliżał się wieczór sylwestrowy, a w willi panowała już atmosfera napięcia i oczekiwania. Elżbieta spędzała godziny przed lustrem, wybierając sukienkę, która miała podkreślić jej atuty, nie przekraczając granic elegancji. W końcu zdecydowała się na aksamitną, granatową kreację kolor nocy, która idealnie przylegała do jej sylwetki, odsłaniając delikatnie ramiona dzięki cienkim ramionczkom. Długi, boczny rozcięcie z subtelnym przesunięciem sukni odkrywało zgrabne, smukłe nogi, które podkreślały szpilki z czarnej skóry lakierowanej. Każdy krok w tych butach na wysokim obcasie rozbrzmiewał jak cichy, ale zdecydowany komunikat: jestem tu i to ja rządzę. Na szyi zawiesiła cienki srebrny łańcuszek z małym kluczykiem, pamiątką po ojcu, symbolem, że to ona trzyma w dłoniach klucze do swojego życia, choć czasem czuła, że jest więźniem własnych wyborów.
Jej włosy, lekko pofalowane, opadały na ramiona, a subtelny makijaż podkreślał intensywność spojrzenia. W salonie Jan wygłaszał kolejne, głośne, ale puste tosty, które odbijały się echem od ścian luksusowego wnętrza. Klaudia transmitowała całą imprezę na Instagramie, wymuszając sztuczne uśmiechy i pozowane gesty. Elżbieta czuła się jak aktorka w złym spektaklu, gdzie każdy grał swoją rolę, ale nikt nie odczuwał prawdziwych emocji. W pewnym momencie, nie mogąc znieść duszności tej fasady, wyszła na werandę, wdychając chłodne powietrze. Za drzwiami pojawił się Adam młody, nieco nieśmiały, ale z oczami pełnymi zrozumienia. Szary t-shirt i sportowe spodnie nie mogły ukryć jego naturalnej młodości i wewnętrznej siły. Ich spojrzenia spotkały się na moment, a w ciszy korytarza między nimi pojawiła się niewidzialna nić porozumienia. Wyglądasz olśniewająco, Elu wyszeptał, a jego głos drżał lekko, jakby sam nie wierzył, że to mówi. To tylko sukienka, odpowiedziała z uśmiechem, który ukrywał niepokój. Ich rozmowa była cicha i pełna niedomówień, a atmosfera wokół nich gęstniała od napięcia. Gdy Klaudia wróciła oślepiona światłem telefonu, nie zauważyła niczego niepokojącego, ale Elżbieta i Adam poczuli, że coś się zmieniło na zawsze. Noc przyniosła ze sobą nowe wyzwania i pokusę, której nie dało się już ignorować. Tajemnica, jaka zaczęła kłębić się między nimi, była jak niebezpieczna gra cieni na parkiecie starego domu. Wygrywać w niej oznaczało wiele, przegrywać mogło kosztować ich wszystko. I kiedy wszyscy myśleli, że to tylko kolejny sylwestrowy wieczór, nikt nie spodziewał się, że za rogiem czeka burza, która porwie ich wszystkich w wir nieoczekiwanych wydarzeń. Zimowy poranek w Krakowie przywitał Elżbietę chłodem, który wdzierał się przez szczeliny w oknach willi, choć centralne ogrzewanie działało bez zarzutu. Wciąż jeszcze drżała z emocji po sylwestrowej nocy, a jej aksamitna sukienka leżała starannie złożona w szafie, jakby nie chcąc przypominać o tym, co się wydarzyło. W kuchni, na dębowej podłodze, boso stąpała po chłodzie, a na ramionach miała ulubiony, miękki szlafrok w kolorze śliwki. W powietrzu unosił się aromat świeżo parzonej kawy, który mieszał się z zapachem drewna i starych książek leżących na półkach. Nagle do kuchni wszedł Adam, w prostej, szarej koszulce i dresach, z włosami jeszcze lekko potarganymi po nocy. Jego spojrzenie było pełne smutku, ale też czegoś więcej zrozumienia, które Elżbieta od razu poczuła na własnej skórze. Siedli razem przy stole, milcząc, ale to milczenie mówiło więcej niż tysiąc słów. Ich oczy spotkały się, a w tym spojrzeniu kryła się niespodziewana bliskość, której oboje się bali, ale jednocześnie pragnęli. Elżbieta zauważyła, jak Adam mimowolnie zerknął na jej bose nogi, częściowo odkryte przez rozpięty szlafrok. Na moment zawahał się, po czym odwrócił wzrok, lekko się rumieniąc. To uczucie delikatne, niemal elektryczne rozlało się po jej ciele, budząc dawno uśpione pragnienia. Wkrótce atmosfera w domu zaczęła się zmieniać. Jan i Klaudia wyjechali na kilka dni do spa w Zakopanem, zostawiając Elżbietę i Adama samych w ogromnym, pełnym cieni domu.
Ich relacja stała się subtelniejsza, pełna niewypowiedzianych znaków. Książka z wierszami na stoliku, jedwabny szal pozostawiony przypadkowo na fotelu, drobne gesty, które mówiły: jestem tu, myślę o tobie. Jednego dnia, gdy śnieg zaczął topnieć, a ziemia odsłaniała swoje ciemne, wilgotne oblicze, Elżbieta postanowiła przełamać lody. Założyła dopasowane dżinsy sprzed lat i kremowy, miękki sweter z angori. Na nogi włożyła skórzane botki na niewysokim obcasie, które dodawały jej pewności siebie. Wiedziała, że idzie na terytorium zabronione do gabinetu Jana, miejsca, gdzie panował zapach starego dębu, skóry i męskiego perfumu. Miejsce, w którym czuła się jak intruz. Gdy szukała długopisu, do pokoju wszedł Adam. Bez słowa zamknął drzwi, a dźwięk zatrzaskującego zamka rozbrzmiał w ciszy jak wyrok. Ich spojrzenia skrzyżowały się, a napięcie stało się niemal namacalne. Adam ukląkł, jakby poprawiał dywan przy jej stopach, a jego dłonie delikatnie objęły jej botek, przesuwając się po gładkiej skórze. Jego głos stał się cichy, niemal aksamitny. Dobra skóra, powiedział, a w jego oczach zatańczył ogień. To nie był już zwykły but. To była metafora, zaproszenie do świata, którego oboje bali się dotknąć. Kiedy Adam zbliżył się do niej, przyciskając do masywnego stołu, Elżbieta poczuła zimno mebla na dłoniach i ciepło bijące od niego. Jego palce delikatnie głaskały jej policzki, a wargi spoczęły na jej szyi tuż pod uchem. Zapach sandałowego drzewa, mieszający się z jej ulubionymi perfumami, przyprawiał ją o zawrót głowy. Nagle do domu dobiegł dźwięk rozbijającego się żwiru pod kołami samochodu. Ktoś wrócił wcześniej, niż się spodziewali. Panika zalała ich oboje, a chwila intymności została przerwana jak błyskawica. Adam zerwał się do drzwi, nasłuchując, a Elżbieta pospiesznie poprawiała włosy i sweter. Gdy w drzwiach pojawiła się Klaudia, oślepiona światłem telefonu, ich spojrzenia skrzyżowały się na ułamek sekundy wystarczająco długo, by poczuć, że nic już nie będzie takie samo. W powietrzu zawisła obietnica tajemnicy, której rozwiązanie mogło zniszczyć wszystko lub zacząć nowy rozdział pełen niebezpieczeństw i namiętności. Minęły dni leniwe i pełne milczenia, gdy Jan i Klaudia wyjechali do swojego spa w Zakopanem, zostawiając Elżbietę i Adama samych w rozległej willi na obrzeżach Krakowa. Dom zdawał się oddychać ich ukrytymi emocjami, a każdy zakamarek przesycony był napięciem, którego nie dało się już zignorować. Ich kontakt przybierał coraz bardziej subtelne formy, ciche gesty, nieznaczne spojrzenia, skrywane uśmiechy. Pewnego popołudnia Elżbieta postanowiła zrobić krok w stronę ryzyka. Założyła dopasowane, ciemne dżinsy, które od lat leżały zapomniane na dnie szafy, kremowy, miękki sweter z angori i skórzane botki na niewysokim obcasie, które dodawały jej pewności siebie i lekkości w kroku. Jej włosy opadały swobodnie na ramiona, a na szyi błyszczał delikatny srebrny łańcuszek z kluczykiem, symbolem wolności, której tak bardzo pragnęła. W salonie Adam siedział zatopiony w swoich myślach, ale Elżbieta widziała, że jego uwagę odciąga coś więcej niż tylko zmęczenie.
Przechodząc obok niego, poczuła, jak ich spojrzenia się spotykają, a między nimi przeskakuje ciepła iskra. Bez słowa skierowała się ku najbardziej niedostępnemu miejscu w domu, gabinetowi Jana. Gabinet był świątynią męskiej dominacji, ciężki dębowy stół, skórzane fotele, półki uginające się pod ciężarem książek o biznesie i strategii. Zapach starego tytoniu, skóry i perfum Jana unosił się w powietrzu, przypominając Elżbiecie, jak bardzo była tu obca. Szukała długopisu, ale w jej sercu rósł niepokój. Wtedy drzwi otworzyły się cicho i do pokoju wszedł Adam. Zamknął za sobą drzwi, a dźwięk zamka odbił się echem w przestrzeni, jakby ogłaszając początek nowej gry. Ich oczy spotkały się i w tej chwili wszystko na zewnątrz przestało istnieć. Adam uklęknął, delikatnie poprawiając dywan przy jej stopach, a potem przesunął palcami po gładkiej powierzchni jej batkę. Jego głos był niski i aksamitny. Dobra skóra, Elżbieta poczuła, jak serce bije jej szybciej, a w jej żyłach rozlewa się ciepło. To więcej niż tylko but, to symbol granic, które oboje zaczęli przekraczać. Adam podniósł się powoli, zbliżył do niej, przyciskając do masywnego stołu. Jej dłonie oparły się o chłodną powierzchnię, a jego palce delikatnie głaskały jej policzki. Jego usta spoczęły na szyi tuż pod uchem, a zapach sandałowego drzewa z jego perfum mieszał się z nutą jej ulubionych kwiatowych aromatów. Wtedy przez ciszę dobiegł dźwięk żwiru pod kołami samochodu. Wrócili wcześniej, niż przypuszczali. Panika ogarnęła ich oboje. Adam zerwał się do drzwi, nasłuchując, a Elżbieta poprawiła sweter i włosy, próbując zebrać myśli. Kiedy Klaudia weszła do pokoju, oślepiona światłem telefonu, ich spojrzenia na chwilę się spotkały wystarczająco długo, by poczuć, że nic już nie będzie takie samo. W powietrzu zawisła tajemnica, której rozwiązanie może nie tylko zniszczyć ich świat, ale i otworzyć drzwi do nieznanego, pełnego niebezpieczeństw i namiętności rozdziału ich życia. Po powrocie Jana i Klaudii atmosfera w willi zmieniła się nie do poznania. Każdy skrzyp podłogi, każdy cichy krok wywoływał w Elżbiecie dreszcz niepokoju. Dom, który niegdyś był bezpiecznym azyłem, stał się pułapką, w której każde spojrzenie, każdy gest mogły zdradzić to, co miało pozostać ukryte. Elżbieta i Adam zdawali sobie sprawę, że nie mogą już pozwolić sobie na ryzyko. Ich rozmowy stały się szeptami, a spotkania krótkimi, pełnymi napięcia momentami. W powietrzu unosił się niedopowiedziany ładunek emocji i pragnień, które trudno było zatrzymać pod kontrolą. Pewnego wieczoru, gdy wszyscy spali, Elżbieta wzięła odwagę w garść. Założyła ulubione, dopasowane spodnie z miękkiego jedwabiu, lekki kaszmirowy golf i przewiązała na szyi zielony szal prezent od Adama z małej galerii w Kazimierzu. Czuła się nie tylko piękna, ale i silna, gotowa na to, co miało nadejść. Przeszła przez dom cicho jak cień, kierując się do gabinetu Jana, miejsca, które stało się symbolem ich zakazanej gry. Drzwi otworzyły się lekko, a w środku czekał już Adam. Bez słów podszedł do niej, ich spojrzenia mówiły wszystko. Tym razem to on zrobił pierwszy krok, delikatnie obejmując ją w talii, przyciągając bliżej. Ich świat zwolnił, a serca biły jednym rytmem.
W tej chwili nie było już lęku, tylko pragnienie i nadzieja na coś więcej. Lecz zza ścian domu dobiegały dźwięki rzeczywistości, niecierpliwe telefony, ciche rozmowy, które przypominały, że ich sekret jest na włosku. Nagle ciszę przerwał dźwięk wiadomości na telefonie Adama. Ekran rozświetlił się od nazwiska Klaudii. Elżbieta zobaczyła, jak jej twarz błędnie, a w oczach pojawia się cień strachu. Adam odczytał wiadomość. Mam nadzieję, że wszystko idzie zgodnie z planem. Czekam na rozwód. To były słowa, które miały zniszczyć ich świat. Plan, który zaczynał się od niewinnej gry, przeradzał się w brutalną rzeczywistość zdrady i manipulacji. Elżbieta poczuła, jak grunt usuwa się spod jej nóg. Przyszłość, którą wyobrażała sobie razem z Adamem, nagle stała się mgłą pełną niepewności. A za oknem, gdzie wiatr tańczył z pierwszymi płatkami śniegu, niosąc ze sobą zapach nadchodzącej zimy, rodziła się nowa tajemnica mroczna i niebezpieczna, która miała odmienić życie wszystkich bohaterów tej historii.